Akademia Wynalazców imienia Roberta Boscha jest to program edukacyjny kierowany do uczniów gimnazjów dolnośląskich oraz mazowieckich. Jego celem jest promocja nauk ścisłych oraz zainteresowanie uczniów nauką. Pierwszy etap programu odbywał się w marcu oraz w kwietniu. Były to warsztaty kreatywne prowadzone przez studentów Politechniki Wrocławskiej dla uczniów gimnazjów. Drugi etap odbywa się od kwietnia do czerwca i jest to etap, w którym uczniowie mogą projektować wynalazki i wysyłać swoje prototypy do nas. Później ocenia je komisja oraz jury. Piąta edycja Akademii Wynalazców jest wyjątkowa ze względu na to, że została otwarta platforma internetowa Akademia Online. Można na niej zobaczyć filmy pokazujące wybitnych polskich naukowców. Filmy powstały przy współpracy z popularyzatorką nauki Moniką Koperską, która jest w tym roku naszą ambasadorką. W tym roku odbyły się warsztaty z różnych dziedzin, takich jak hydrologia, szybkie programowanie, drukowanie trzy D czy obsługa dronów. Dodatkowo w tym roku partnerem został Wrocławski Park Technologiczny, który zaprezentował łazik marsjański Skorpion. W tym roku zapisać się mogło tysiąc sześćset uczniów, czyli troszeczkę więcej niż w ubiegłym roku, a zainteresowanie rośnie z roku na rok. szesnastego czerwca odbędzie się gala finałowa w Strefie Kultury Studenckiej na Politechnice Wrocławskiej. Jeżeli jesteście zainteresowani wynalazkami, chcecie zobaczyć, jakie prototypy dostały się do finału, zapraszamy do nas.